Cześć, dzień dobry moi podcastowicze, z tej strony Wiktor Doktór, a to trzysta dwudziesty drugi odcinek podcastu B S S bez tajemnic. To jedyna codzienna audycja podcastowa w Polsce, która dotyczy tematyki outsourcingu i nowoczesnych usług dla biznesu. Jeżeli to jest właśnie temat, który Was interesuje, to zasubskrybujcie sobie na swojej ulubionej platformie podcastowej bądź na YouTube, gdyż to i tam jest ta audycja obecna. Raportów nigdy dość, szczególnie tych analizujących rynek pracy. To z nich dowiadujemy się o trendach i wyzwaniach, zarówno po stronie pracodawców, jak i pracowników. I dziś mam dla Was omówienie takiej właśnie publikacji. Grant Thornton, firma, która na co dzień świadczy między innymi usługi kadrowo-płacowe i księgowe w modelu outsourcingowym, opublikowała wraz z początkiem grudnia dwa tysiące dwudziestego roku raport zatytułowany Zmobilizowani, zorganizowani, zdeterminowani. Z raportu tego wynika, że polscy pracodawcy wciąż rekrutują, a ich forma może być określona jako dobra. Za chwilę szczegóły, ale najpierw kilka kwestii technicznych. szesnaście stron, cztery kluczowe wnioski, dziesięć dobrze zadanych pytań, pięciuset trzydziestu trzech respondentów, w tym aż siedemdziesiąt dwa przecinek dwa procent z nich reprezentuje branżę usługową. Za merytoryczną część raportu oraz komentarz do wyników odpowiadają Monika Smulewicz, partner i dyrektor zarządzająca Grant Thornton, Departament Outsourcingu oraz Wojciech Chromik, menedżer w Departamencie Outsourcingu Grant Thornton. No to teraz konkrety. Zacznę od środka raportu. Tak, od środka, dlatego że on ma taką strukturę, że co chwila mamy pytanie, wnioski, komentarz, ale w środku jest jedna bardzo ciekawa, bardzo ciekawe zestawienie się tam znajduje i porównanie pierwszej i drugiej fazy badań Grant Thornton. To, o czym zapomniałem wspomnieć, to fir-, to to, że firma, e, swoje badanie powtórzyła. Pierwsza faza, e, analizowała oczywiście pierwszą falę pandemii i miała miejsce na wiosnę roku dwa tysiące dwudziestego. Okej, no to trzy kluczowe zmiany na jesieni w porównaniu do wiosny. O czternaście przecinek cztery punkta procentowego wzrosła umiejętność budowania zaufania i poczucia bezpieczeństwa. O trzynaście przecinek jeden punkta procentowego wzrosły zdolności komunikacyjne. O siedem przecinek osiem punkta procentowego wzrósł optymizm i pewność siebie. No ale to oczywiście nie są wszystkie wnioski porównania fazy pierwszej do fazy drugiej. To, co jest istotne do zwrócenia uwagi tutaj, to to, że na sześć punktów, które zostały tutaj umieszczone, każdy z nich zanotował wzrost w fazie drugiej versus faza pierwsza. Te pozostałe trzy punkty, o których Wam jeszcze nie powiedziałem, to Hmm, popatrzmy sobie tutaj. Zdolność inspirowania zespołu w warunkach kryzysu. Tutaj w fazie pierwszej miało to poziom czterdzieści cztery przecinek trzy procent, a w fazie drugiej czterdzieści siedem przecinek pięć procent, czyli też wzrost o trzy przecinek jeden punkta procentowego. Oprócz tego mieliśmy jeszcze elastyczność stylu kierowania zespołem oraz, oraz zdolności decydowania pod presją. Te pozostałe punkty zostawię Wam do Waszej własnej eksploracji, dlatego że ci z Was, którzy słuchacie pewnie na bieżąco mojego podcastu, to już wiecie, że nawet jak omawiam jakiś raport, to nie zdradzam wszystkich jego szczegółów i punktów. Dlaczego? No jest to pewien szacunek dla autorów, którzy napracowali się nad tym, żeby przygotować dla Was takie zestawienie, więc moim zadaniem jest tylko powiedzenie Wam, że takie coś ciekawego się na rynku pojawiło. Takie główne rzeczy, smaczki dla Was wybieram, a po resztę zapraszam Was do raportu. Szczególnie, że jest on nieodpłatny, możecie go sobie pobrać ze stron firmy Grant Thornton bądź poprzez portal outsourcing portal kropka e u, a linki oczywiście zostawiam Wam w opisie do tego odcinka. No dobra, ale to teraz przejdźmy sobie przez kilka wybranych elementów, które zostały tutaj opisane przez autorów z Grant Thornton. Mamy taką sekcję, która nosi tytuł Pracodawcy myślą perspektywicznie i nadal rekrutują. Skąd taki tytuł? No tytuł wynika z tego, że już jako pierwsze pada pytanie, czy mimo trwającej drugiej fali pandemii w pana, pani firmie odbywa się rekrutacja pracowników. I wyobraźcie sobie, że w tych, jeszcze raz sobie spojrzę, pięciuset trzydziestu trzech, w tej grupie pięciuset trzydziestu trzech respondentów odpowiedzi pozytywne, czyli że te rekrutacje trwają, udzieliło aż sześćdziesiąt siedem przecinek siedem procent zbadanych osób. Czyli nie jest tak źle. Widać, że firmy szukają cały czas pracowników. No, powiem szczerze, że już tutaj to aż samego mnie korci, żeby wiedzieć, kto, która firma dokładnie rekrutuje albo który segment rekrutuje, no ale skoro sześćdziesiąt siedem przecinek siedem procent udzieliło prawidłowo, poprawnej, nie prawidłowej, ale poprawnej odpowiedzi, to znaczy, że generalnie rynek jest na etapie poszukiwania dla siebie talentów. Dobrze, przejdźmy sobie dalej. Mamy kolejną sekcję, w której pojawiły się dwa pytania, a im towarzyszy nagłówek Pracownicy stanęli do walki z koronawirusem ramię w ramię z pracodawcami. O, jakiś partnership pracodawca-pracownik. No ale skąd takie wnioski? No to już patrzymy. Czy w pana, pani firmie z powodu kwarantanny lub izolacji jest odczuwalny brak rąk do pracy i lub ograniczenie zakresu działalności firmy? No i wyobraźcie sobie, że tutaj pięćdziesiąt dziewięć przecinek siedem procent odpowiedzi padło nie, ale w tym przypadku nie to jest pozytywny wydźwięk całej informacji, bo to znaczy, że blisko sześćdziesiąt procent firm radzi sobie z tym, z tą sytuacją całkiem nieźle. Mamy tutaj jeszcze jedno pytanie, gdzie odpowiedzi pozytywnej, w sensie tak, padło aż osiemdziesiąt osiem przecinek sześć procent, no ale na co to odbyła odpowiedź, a mianowicie na pytanie, które brzmiało, czy w przypadku konieczności odbycia przez panią, pana kwarantanny lub izolacji oraz dobrego samopoczucia w tym okresie byłaby pani, byłby pan skłonny świadczyć pracę zdalnie. Aż osiemdziesiąt osiem przecinek sześć procent pracowników odpowiada, że tak. No i to w zasadzie jest potwierdzenie tego wszystkiego, co obserwujemy na rynku. Generalnie ludzie, którzy zostali zmuszeni do kwarantanny, ale nie ze względów zdrowotnych, tylko nazwijmy to czysto proceduralnych, chętnie podejmowała się pracy, aby no, zaspokoić swoje poczucie mm, dobrze spędzonego czasu chociażby. Ale teraz filozoficzną rzecz tutaj powiedziałem. Ta część, moi drodzy słuchacze, jest skomentowana przez Wojciecha Chromika, który, zacytuję, pozwolę sobie użyć tutaj cytatu, powiedział coś takiego. Na uwagę zasługuje bardzo racjonalna postawa pracowników. Jak pokazują wyniki, w zdecydowanej większości są oni gotowi świadczyć pracę nawet w trakcie obowiązkowej kwarantanny i izolacji. To wyraźny dowód ich zaangażowania, ale też determinacji, by pokazać swoją przydatność i utrzymać miejsce pracy. Pracodawcy muszą jednak pamiętać o tym, by nie nadużywać zaufania swoich ludzi, choć kryzys może być okazją do wprowadzenia zmian, o których w innych warunkach ciężko byłoby myśleć. Takim komentarzem podzielił się Wojciech Chromik, menedżer w departamencie outsourcingu Grant Thornton. Dobrze, przejdźmy sobie dalej. Raport, tak jak Wam powiedziałem, bardzo sprawnie jest tutaj przygotowany. Te wszystkie wykresy, komentarze i w ogóle transparentność przekazu jest mega przyjemna dla oka. Każda strona jest transparentna, to w ogóle wszystko jest przygotowane jak prezentacja tak naprawdę, więc można sobie tu przepięknie i prześlicznie prześlizgnąć się, że tak użyję tych trz-, trzy razy prze, przez ten raport. No to mamy kolejną sekcję. Skuteczność liderów wciąż na plus. Skąd taki wniosek? Hm, no cóż, w raporcie, a w zasadzie w badaniu pada takie pytanie, czy liderzy w pani, pana firmie potrafią działać skutecznie w obliczu kryzysu wywołanego pandemią. No i pięćdziesiąt pięć przecinek trzy procent respondentów odpowiedziało na to pytanie pozytywnie. Natomiast mnie zastanawia ten drugi, druga część odpowiedzi, dlatego że odpowiedź nie udzieliło dwadzieścia sześć przecinek osiem procent. Co to oznacza? To oznacza, że jedna czwarta, jedna czwarta liderów w ocenie respondentów tego badania nie potrafi działać skutecznie w obliczu kryzysu wywołanego pandemią. To w zasadzie pokrywałoby mi się z kilkoma innymi badaniami, przez które prześlizgnąłem się już jakiś czas temu, a mianowicie tutaj to głównie zarządzanie na odległość stanowi wyzwanie dla liderów i menadżerów. Więc kolejne badanie, które potwierdza ten fakt. No i co to oznacza? No chyba trzeba jednak skupić się trochę na umiejętnościach liderskich i menedżerskich, Myślę, że tutaj no, branża szkoleniowa mogłaby pomóc, a warto się jej przyjrzeć, dlatego że ta branża akurat też obecnie dosyć mocno cierpi z powodu ograniczeń narzuconych na nią przez koronawirusa. Dobrze, idziemy dalej. Przechodzimy do kolejnej sekcji, w której mamy taki tytuł. Wsparcie psychologiczne w zdecydowanej większości firm nadal nie jest dostępne. Uh! No, no to niezły wniosek, ale to pewnie też y, powinniście sami sobie zadać pytanie, moi drodzy y, słuchacze, jak wielu z Was usłyszało od swoich pracodawców, że y, macie możliwość skonsultowania swoich na przykład potrzeb bądź problemów, bądź wyzwań, z którymi się spotykacie na co dzień, tych psychologicznych, z zakontraktowanych z firmą psycholog, psychologami. No i pewnie odpowiedź, hmm, nie mam szklanej kuli, ale z, stwierdzę, że wielu z Was nie ma takiej możliwości. A co odpowiedzieli, mm, odpowiedzieli respondenci badania przeprowadzonego przez Grant Thornton? No cóż, na pytanie, które brzmi, czy pracodawca w pana, pani firmie oferuje pracującym zdalne wsparcie psychologiczne, aż siedemdziesiąt trzy przecinek cztery procent udzieliło negatywnej odpowiedzi, czyli trzy czwarte z firm nie zapewnia takiej, takiego wsparcia. Tu obok pojawia się jeszcze jedno pytanie, a mianowicie, czy obawia się pan, pani o swoją pracę lub losy pracodawcy w obliczu drugiej fali pandemii i pięćdziesiąt siedem przecinek dwa procent udzieliło odpowiedzi, że nie. Hmm. Czyli ponad połowa dosyć pozytywnie myśli zarówno o swoich pracodawcach, jak i o swoich miejscach pracy, no i traktuje koronawirus jako, w cudzysłowie oczywiście, nie chcę, żebyście brali to za bardzo do serca, wypadek przy pracy, przez który musimy przejść, no i dalej kontynuować swój biznes. Natomiast trzydzieści siedem procent jednak udzieliło odpowiedzi tak, co oznacza, że trochę się martwią zarówno o swoje miejsce pracy, jak i o swojego pracodawcę. Przejdźmy dalej. Kolejna sekcja z tytułem Pracodawcy wspierają zdalnych pracowników, głównie w zakresie wymaganym przez przepisy. Mm. Daje do myślenia, prawda? Czyli co? To, co nam przepisy narzucają, to w taki sposób podchodzimy do naszych pracowników w firmach. Mówię naszych, bo stawiam się tutaj w miejscu pracodawcy, no i em, patrząc na to wszystko generalnie, no... Hmm, i po rozmowach z różnymi pracodawcami to tak jest. Przepis każe, przepis się realizuje. Ale zobaczmy, co tutaj udzielili respondenci w odpowiedziach. Czy pracodawca w pani, pana firmie oferuje pracującym zdalne wsparcie techniczno-organizacyjne, czyli żebyśmy zobaczyli, co tutaj nam ci respondenci odpowiedzieli. No i słuchajcie, zacznę od odpowiedzi tak. Mamy kilka, to, to, to było pytanie zadawane na możliwość wielokrotnego udzielenia odpowiedzi.
Zresztą się nie dziwię, no bo zaraz się dowie-, zobaczycie dlaczego. No to słuchajcie. Odpowiedź tak, sprzęt techniczny, czyli że pracodawca zadbał o tą sferę techniczną, technologiczną, aż sześćdziesiąt przecinek cztery procent udzieliło odpowiedzi pozytywnej. Tak, sprzęt biurowy. Blisko czterdzieści procent zapewniło taką możliwość. trzydzieści dziewięć przecinek sześć procent udzieliło takiej odpowiedzi. Super, to w ogóle jest mega pozytywna odpowiedź. No i mamy jeszcze jedną, tak, dodatkowe narzędzia pracy dwadzieścia jeden przecinek dwa procent. Jestem ciekaw, co to te dodatkowe narzędzia pracy? Hmm, długopisy, drukarki, skanery? No nie wiem, ale generalnie dwadzieścia jeden przecinek dwa procent udzieliło odpowiedzi, że jakieś dodatkowe narzędzia pracy zostały zapewnione przez pracodawców. No ale mamy w tym, w tej sekcji jeszcze kilka innych odpowiedzi, natomiast ja zwrócę uwagę na tą negatywną, czyli nie. dwadzieścia przecinek osiem procent respondentów udzieliła odpowiedzi nie na pytanie, czy pracodawca w pani, pana firmie oferuje pracującym zdalne wsparcie techniczno-organizacyjne. Czy to oznacza, że jedna piąta pracowników pozostała, że tak powiem, sama sobie i miała radzić sobie jako tako w całym okresie pandemicznym? Hmm, daje do myślenia, prawda? Dobrze, przechodzimy dalej. Mamy kolejną sekcję. Pracodawcy wspierają zdalnych pracowników, głównie w zakresie wymaganym przez przepisy i ci z Was, którzy dobrze słuchacie tego odcinka, to wiecie, że to jest kontynuacja tego samego pytania. Tyle tylko, że tutaj zostało to doszczegółowione o kolejne elementy, a mianowicie, czy pracodawca partycypuje w kosztach związanych z wykonywaniem pracy w trybie zdalnym. No i co? Jak Wam się wydaje? Ja mam te wyniki przed sobą, więc jest mi łatwiej, ale chciałbym, żebyście się tę chwileczkę zawiesili i zastanowili, jak to jest u Was. Pracodawca partycypuje w kosztach tego, co robicie w domu? Hmm, siedemdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent tego nie robi. Tego nie robi siedemdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent. Natomiast ci, którzy to robią, to na przykład wspierają w nieodpłatnym serwisie technicznym, w dofinansowaniu zakupu sprzętu biurowego, czy też finansowaniu dodatkowych szkoleń, a nawet świadczą coś takiego jak ekwiwalent pieniężny. Tu akurat jest mniejsza grupa, bo tylko dwa przecinek cztery procent respondentów taką odpowiedź udzieliła, ale zachęcam Was, żebyście weszli sobie dokładnie do tej sekcji i zobaczyli, jak rozłożyły się poszczególne głosy, bo to dosyć ciekawe doświadczenie, aby można było sobie z tego wyciągnąć własne wnioski. No i mamy kolejną część, czyli praca zdalna tak samo popularna jak wiosną. Na pytanie, które badacze Grant Thornton zadali, czyli czy Obecnie, podczas drugiej fali pandemii koronawirusa, w Pani, Pana firmie istnieje możliwość świadczenia pracy w formie zdalnej. Aż osiemdziesiąt osiem przecinek cztery procent respondentów odpowiedziała, że tak. Czyli przyzwyczailiśmy się do tego, żeby można było pracować zdalnie, no i dzięki temu no, wiemy, jak to robić, więc jest z naszej strony jako pracowników tym razem ochota albo raczej możliwość i nastawienie takie pozytywne do pracy zdalnej. Mamy tutaj jeszcze dodatkowe uzupełniające pytanie w tej sekcji, a mianowicie, czy obecnie korzysta Pani, Pan z możliwości pracy zdalnej? No i tutaj oczywiście też mamy, to pytanie było wielokrotnego wyboru, jeśli chodzi o udzielenie odpowiedzi. Co zaskakujące, trzynaście przecinek siedem procent odpowiedziało, że nie wiem, nie wiem, jak można nie wiedzieć, czy się pracuje zdalnie, czy się pracuje na stałe. No cóż, ale jednak pewna grupa pracowników w taki sposób odpowiedziała. Natomiast siedemdziesiąt przecinek siedem procent odpowiedziało, że tak, czyli siedemdziesiąt procent z małym kawałeczkiem korzysta z możliwości pracy zdalnej. Hmm. A ci co nie? No to dlaczego? No tutaj też macie oczywiście te odpowiedzi, a mianowicie, że nie korzystają, dlatego że jest to obawa przed konsekwencjami ze strony pracodawcy. Nie korzystają, dlatego że odczuwają poczucie izolacji. Nie korzystają, dlatego że mają brak możliwości logistycznych i nie korzystają, dlatego że może być to zły odbiór ze strony współpracowników. Nawet takie odpowiedzi padały od, ze strony respondentów. Tutaj swój komentarz do całości tego raportu i do, i, i do wszystkich tych punktów, które wcześniej były udzielone, przedstawiła Monika Smulewicz, partner, dyrektor zarządzająca w Grant Thornton w departamencie outsourcingu. Tutaj pani Monika pracuje. No i słuchajcie, tutaj mamy, przytoczę takie jedno, nie, w zasadzie dwa zdania z podsumowania. Nie będę cytował całości, do tego zachęcam Was, żebyście zrobili to sami. Natomiast te pierwsze dwa zdania brzmią. Wyniki drugiej edycji naszego badania, jak mówi pani Monika Smulewicz, napawają optymizmem. Wybrzmiewa z nich przede wszystkim niezłomność. Hmm, a dlaczego do takich wniosków pani Monika doszła? No to przeczytajcie sobie sami ten raport i będziecie wiedzieli dlaczego. Na koniec mam dla Was cztery kluczowe wnioski, które są zaprezentowane również w tym raporcie, a ja je wyciągnąłem dla Was, abyście mogli sobie tu uporządkować rzeczy, które przed chwileczką Wam dostarczyłem. No i jakie są te wnioski? Po pierwsze, w firmach trwają rekrutacje, czyli nie zwolnił proces rekrutacyjny. Drugi wniosek to, że liderzy nadal są skuteczni. Trzeci wniosek. osiemdziesiąt dziewięć procent respondentów zadeklarowało gotowość do pracy w trybie zdalnym. No i czwarty wniosek. Pracodawcy nie wspierają psychicznie pracowników.
I z tymi wnioskami Was na koniec tego dzisiejszego odcinka zostawię. Zachęcam Was oczywiście do lektury całego tego raportu. Link sprawdźcie sobie w opisie do podcastu, e, przeczytajcie, zobaczcie. E, jak macie jakiekolwiek pytania, to na ostatniej stronie tego raportu znajdziecie namiary zarówno do Moniki Smulewicz, Wojciecha Chromika, ale także i Jacka Kowalczyka, dyrektora marketingu i P R w Grant Thornton, i możecie swoje pytania bądź ewentualnie wnioski i komentarze do tego raportu skierować na ręce tej trójki wspaniałych menadżerów. Ja Wam za dzisiejszą uwagę dziękuję serdecznie. Zapraszam Was oczywiście do subskrypcji tego podcastu. To podcast B S S bez tajemnic, jedyna codzienna audycja sektora outsourcingu i usług dla biznesu w Polsce. Spotkamy się jutro? Zapraszam. Jutro też będę miał dla Was kawał nowych informacji. Jeżeli Wam się podoba to, w jaki sposób tu prezentuję dane, to może zechcecie dołączyć do grona patronów tego podcastu. Możecie to zrobić poprzez serwis patronite kropka p l. Strona internetowa patronite kropka p l, tak się to pisze. I możecie dołączyć do Marzeny Sawickiej z firmy Hillway, która ten podcast wspiera już od kilku miesięcy. Tyle na dziś. Na razie dziękuję. Cześć!